Cześć, <clears throat> cześć, witam. <clears throat> Cholera, po tym covidzie się jeszcze nie mogę pozbierać. Jest 30 listopad, chyba jest minus 4. Za namową mojego przyjaciela, fotografa z Niemiec, Mario, spakowałem sprzęt i wychodzę na spacer. Moje ulubione tereny, czyli dzika rzeka. Może uda się coś sfotografować, a na pewno taki spacer mi się przyda. Więc chodźmy. Tam w oddali przeleciało ptaszysko. Wielkie i czarne. Nie wiadomo, czy to wrona, ale zobaczymy. Zbliża się świt. Coś pięknego. Świt nad Dłubnią. Jeszcze te chaszcze się nie położyły, czyli dostęp do rzeki jest trochę utrudniony. Ale będziemy patrzeć w miejscach, które przez lato wydeptałem. Jakoś się dostać. Może ten mój zimorodek się pokaże. No zobaczymy. A na razie let's go, idziemy.
I wschód słońca. Już się wynurza na horyzoncie za tymi drzewami. Może jakaś słoneczna pogoda będzie. Do zobaczenia.